Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj biskup Krzysztof Zadarko, przewodniczący Rady Episkopatu do Spraw Migracji i Pielgrzymek, delegat Episkopatu do Spraw Imigracji. Witam księdza biskupa, szczęść Boże.
Witamy, witamy, szczęść Boże.
W ostatnich dniach w mediach społecznościowych sporo pojawiało się takich pytań, co Kościół robi w związku z napływającą do Polski falą uchodźców z Ukrainy, jak Kościół pomaga uchodźcom. Wiemy o działaniach Caritasu, no to jest ta instytucja, organizacja przede wszystkim uprawniona jeżeli chodzi o Kościół, delegowana do tej pomocy, no i zarówno tysiące miejsc, jak i no, grubo ponad 100 tirów chyba wysłanych na Ukrainę z pomocą, ale co się, księże biskupie, dzieje w 10 tysiącach parafii, 40 kurii, no to jest potężna też struktura w całej Polsce. Jak ta pomoc wygląda, czy ona jest jakoś zebrana, czy może ksiądz biskup
Tak,
no, jakieś liczby nam podać?
myślę, że to są sprawy, które dzieją się na co dzień i mnie trochę zdumiewa to, że przez media to się nie przebija, ale jednak 44 diecezje czy 45 diecezji łącznie z grekokatolickimi i ordynariatem polowym robią codziennie swoją robotę i tutaj mamy od samego początku jednoznaczny przekaz i to się objawia przede wszystkim w liczbach.
Mhm.
Proszę zobaczyć, ile 100 domów na Ukrainie sióstr zakonnych i 1000 w Polsce. Są wszystkie zajęte przez uchodźców.
Mhm.
Wszędzie, ja mówię na przykładzie tylko sióstr zakonnych, które są w jakimś sensie reprezentantem.
Okej. Czyli 1000 domów zakonnych, tak, i w każdym są uchodźcy.
Natomiast mamy 10 tysięcy parafii, każdej parafii w jakiś sposób jest pomoc organizowana. Oprócz tego, co robi w imieniu episkopatu, w imieniu Kościoła, można powiedzieć, robi to Caritas Polska. I robi to nie tylko w sensie humanitarnym, ale również organizuje wszelką w tym momencie potrzebną pomoc. To znaczy wychodzimy do ludzi, pomagając im znaleźć pracę, pomagając im zrozumieć, <clears throat> co się wokół nas dzieje, co się wokół nich dzieje. Teraz wchodzi w grę umożliwienie tym ludziom dojście do urzędów, transporty, to jest znalezienie pomocy dla dzieci. No to jest cała opieka, która gdzieś toczy się na poziomie samorząd, parafia. I ja bym tutaj apelował, żeby nie rozróżniać, czy kto co ile pomaga Kościół czy samorząd, bo to jest jedno i to samo. To jest jedna wielka Polska pomaga i fałszywe alternatywy w postaci kto więcej, kto w ogóle, kto nie, tylko psują nasz obraz i demotywują do współpracy.
Mhm.
Jeżeli byśmy puknęli do jakiejkolwiek parafii, oprócz zbiórek, które cały czas są, proszę pamiętać, mamy cały czas mnóstwo wolontariuszy, którzy przychodzą i w terenie mamy różne struktury zarządzania wolontariatem. Także ja na dzisiaj jestem naprawdę bardzo spokojny, bo parafie są absolutnie w to włączone i następny problem tylko rodzi się taki, mianowicie co dalej.
No właśnie, no to chciałem księże biskupie zapytać, no co jeżeli wojna nie skończy się w jakiejś kilkutygodniowej choćby perspektywie, ale to będą długie być może miesiące. No, większość z tych osób pewnie pracy nie znajdzie. Niektórzy cały czas pewnie będą niemalże na walizkach, czekając na możliwość powrotu do siebie, do domu, więc też nie będą próbowali jakoś sobie układać życia tutaj w Polsce. To jak ta pomoc może wyglądać w takiej długofalowej perspektywie?
No i to byłoby najgorsze, to byłoby najgorsze, gdyby oni rzeczywiście stali się petentami w rodzaju pomocy społecznej i byśmy musieli widzieć ich w kolejkach do jadłodajni albo do schronisk, bo przypuszczam i już to widać, że będzie nam brakowało mieszkań po prostu. Będziemy musieli korzystać z jakichś dalszym ciągu zbiorowych miejsc zamieszkania i to jest jedna rzecz. Natomiast tu absolutnie konieczny jest mechanizm relokacji z tych ludzi, z tych miejsc, gdzie ich jest za dużo, bliżej granicy czy w dużych miastach, w kierunku mniejszych miast i mniejszego zagęszczenia. To jest jedno. Druga rzecz to na parafiach my już mówimy o tym, że to są takie cztery etapy czy cztery równoległe procesy, aby objąć człowieka, uchodźcę pomocą. To jest przyjąć, ochronić, promować i integrować. To w skrócie to oznacza przede wszystkim zatroszczenie się o takiego człowieka, żeby on dochodził jak najszybciej do usamodzielnienia, więc szukanie już teraz naprawdę wszędzie, gdzie możliwe, jakiegoś własnego kąta, własnych czterech ścian, a nie skazanie na tymczasowość i na zbiorowe zamieszkanie. Dwa, otoczenie tych ludzi pomocą w sensie właśnie spieszenia do dzieci. Potrzebny nam jest wolontariat nauki języka polskiego i to już ogłaszamy przez parafię. Oczywiście paralelnie toczy się też, czy razem.
Ale to jakaś akcja konkretna, księże biskupie, jeżeli chodzi o tę naukę polskiego i ogłoszenia przez parafię?
To będziemy teraz w najbliższym czasie ogłaszać, zachęcać, żeby to szło również przez parafię.
Mhm. Ale wszystkie parafie będą mówiły, że szukają, tak, takich wolontariuszy?
Proszę pamiętać, że to też jest te, które oczywiście mogą. Proszę pamiętać, że kondycja parafii jest bardzo różna.
Mhm.
Jak przyjdziemy tutaj na poziom na przykład naszego Pomorza Zachodniego, gdzie bardzo mało jest uchodźców w niektórych miejscowościach.
Nie, no jasne, oczywiście.
Oni po prostu odmawiają przyjazdu tutaj.
No.
Ale już teraz będziemy apelować, żeby na poziomie parafii były organizowane lekcje języka polskiego. Dwa, były również organizowane lekcje wyrównawcze dla tych dzieci, które będą potrzebowały i w szkole tego może zabraknąć, potrzebowały jakiegoś znalezienia się w naszym systemie oświaty, czyli nadrobienie tego poziomu, który u nas jest trochę inny system nauczania.
Mhm. Ale to się będzie działo też, księże biskupie, gdzieś przy parafiach, w jakichś salkach katechetycznych i tak dalej, korzystając z infrastruktury kościelnej, czy w szkołach?
Tam, gdzie właśnie, tak, tylko to się będzie działo w różnych miejscach, w zależności od rozeznania proboszcza i lokalnej społeczności.
Mhm. Jasne.
Proszę pamiętać, że nie wszystkie parafie mają salki. To jest taki mit, który naprawdę funkcjonuje i trzeba go po prostu wreszcie odmitologizować ten obraz, że nie wszystkie parafie...
No oczywiście. Sam się w takiej wychowałem, gdzie nie było żadnej salki katechetycznej.
Właśnie, to jest to. Ale mity są takie i będziemy mówić, tam gdzie to jest możliwe, to już gwarantuję panu, tam gdzie to możliwe jest, to dzieje się cały czas.
Księże biskupie, jeszcze chciałem o jedną rzecz zapytać, o rolę Kościoła w jednej sprawie, bo no, skądinąd wiem, że władza także, rządzący tego się obawiają, że nastroje Mogą, nawet jeżeli się nie odwrócić zupełnie, to zmienić też za czas jakiś i no, coraz większa część społeczeństwa może być mniej przychylnie nastawiona do uchodźców z różnych powodów. No, rynek pracy jest jednym z nich na przykład. Pojawiają się zawsze w takich sytuacjach osoby, które mówią, no tak, to mi będzie trudniej znaleźć pracę, dlatego że promowani będą teraz obywatele Ukrainy, będą niższe stawki i tak dalej. No, pewnie takie nastroje się pojawią. Czy widzi ksiądz biskup rolę Kościoła w tym, żeby no tutaj też pewnie rosyjska propaganda będzie miała swój udział i jakieś prowokacje, fake newsy i tak dalej. To też może mieć miejsce wszystko. Czy widzi ksiądz biskup rolę Kościoła w tym, żeby te nastroje teraz tonować, łagodzić, jeżeli będzie taka potrzeba i no właśnie też tłumaczyć, że uchodźcy nie są tutaj dlatego, że takie mieli życzenie nagle, bo w Polsce wcześniej mogli przecież obywatele Ukrainy i tak pracować, tylko no, rzeczywistość brutalna ich do tego zmusiła często.
No pan już w sensie właściwie odpowiedział na to pytanie, bo to dotyczy wszystkich migrantów.
Mhm.
To pan, proszę pamiętać, że to jest również pytanie o tych, którzy pukali na granicy białoruskiej. Pytanie jest nie po co oni tu przychodzą, tylko dlaczego oni tutaj są.
Mhm.
I to jest fundamentalna sprawa. My będziemy apelować oczywiście, bo w tle gdzieś stoi pojęcie, przynajmniej musimy sobie powiedzieć, chcemy budować Polski dalej w dalszym ciągu monoetnicznej, monoreligijnej, czy też jesteśmy otwarci na tych, którzy są z innej narodowości, czy innej grupy etnicznej i też innej religii. Proszę pamiętać, że 90%, 80% tego społeczeństwa, które do nas przybywa i będzie przybywać jeszcze, to są prawosławni. I to są zadania, które są nie tylko zlecone w jakoś w perspektywie Kościoła, ale również wszystkich nas, samorządu, rządu, o koncepcję budowania społeczeństwa, którym będziemy chcieli się na nich otworzyć. Ja bym tylko apelował o to, żeby wszystkie grupy, czy jakiekolwiek jakieś tendencje społeczne, polityczne nawet, nie wykorzystywały tego nacjonalistycznego i takiego dosyć populistycznego podejścia i sytuacji, która na przykład będzie powodowała, że będziemy mieli więcej ludzi na sorze w szpitalu, że będziemy mieli więcej ludzi, którzy będą na rynku pracy łatwiej może za niższe stawki uzyskiwać pracę.
Mhm.
To jest apel do wszystkich stron, do pracodawców, żeby nie szli w kierunku dumpingowania wypłaty za pracę, ale też z drugiej strony, żeby nie wykorzystywać tego jako budowanie potencjału do takich populistycznych haseł, które są dzisiaj no, już na horyzoncie już są. Kościół jako taki musi apelować, żebyśmy wzajemnie ze sobą budowali jedność, żebyśmy budowali społeczeństwo zintegrowane też, żebyśmy patrzyli na siebie jako na braci i siostry, a w tym wypadku chodzi o to, żeby w tych ludziach naprawdę zobaczyć ofiary, najpierw ofiary, potem kogoś, kto będzie chciał stanąć obok nas do pracy.
Mhm. Księże biskupie, to jeszcze jest jeden temat, który chciałbym poruszyć.
Tak.
W środę papież Franciszek spotkał się z patriarchą moskiewskim Cyrylem i papież, jak wynika z oficjalnego komunikatu Watykanu, miał powiedzieć, że najwyższą cenę za wojnę płacą ludzie, są to żołnierze rosyjscy i ludzie, którzy są bombardowani i giną. Czy Nie ma tu jakiegoś pomieszania porządków. Może ksiądz biskup mnie z błędu wyprowadzi, no ale ja widzę tutaj zrównanie kata z ofiarą.
Ja nie rozumiem tej wypowiedzi, nie znam całej wypowiedzi, natomiast ona rzeczywiście budzi wiele znaków zapytania. Dla mnie papież pozostaje papieżem i przypuszczam, tak mi to tłumaczę, że w tym wypadku występuje jako głowa państwa watykańskiego, który w dyplomacji między prawosławiem a Kościołem rzymskokatolickim, między państwami w tym momencie no, ma niesamowitą rolę i celem takiej wypowiedzi jest chyba jedno. Doprowadzenie do tego, żebyśmy nie zamknęli sobie bramy do tego, aby pomóc otworzyć korytarze humanitarne i ratować ludzi cywilnych.
Tylko że księże biskupie, ale patriarcha Cyryl błogosławi rosyjskich żołnierzy. Mówi, że to oni mają rację.
Dla mnie to jest przerażające.
No i papież Franciszek teraz dziękując za to spotkanie, no mówiąc, że jako pasterze swojego ludu razem będą szukali drogi do pokoju, no to jest...
Dla mnie to jest przerażające, ale papież nie błogosławi. Papież nie błogosławi.
Czy dla księdza biskupa to nie jest rozczarowujące?
To jest dla mnie zastanawiające, ale papież nie błogosławi żadnych żołnierzy.
Nie, nie mówię, że papież, Cyryl.
Papież nie błogosławi, nie chwali za to Cyryla. Właśnie, dlatego ja nie oceniam Cyryla, ponieważ on nie jest moim patriarchą.
Tylko czy nie zabrakło tam potępienia, księże biskupie? Chodzi mi o to, czy nie zabrakło potępienia tego.
Budzi... Potępienie padło już nie raz, to co papież powiedział, że to jest wojna, która jest karygodna i ona jest rzeczywiście czymś najgorszym, co może się wydarzyć.
Mhm.
Natomiast w grę wchodzi tutaj już w tym momencie w takich wypowiedziach jakaś polityka, której ja do końca nie rozumiem. Natomiast mam zaufanie, że papież to, co robi, robi to w celu, aby uzyskać coś jeszcze innego niż my byśmy bardzo chcieli, czyli wyjść na wojnę, na barykadu i właściwie stanąć naprzeciwko Putina i Cyryla z bronią w ręku. Nie mamy żadnej broni. Jako duchowny, jako papież, on nie ma żadnego argumentu tego świata, tylko jedyny argument to jest nawoływanie do opamiętania i do zaprzestania tej wojny. To robi. Natomiast ma pan rację, budzi to mnóstwo znaków zapytania, na które ja nie mam na dzisiaj odpowiedzi satysfakcjonującej pana.
A mówił to ksiądz biskup Krzysztof Zadarko. Bardzo dziękuję, księże biskupie, za tę rozmowę. Spokojnego dnia życzę. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Żegnam. Szczęść Boże.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Kolejne Sedno Sprawy w poniedziałek. Spokojnego weekendu.
Radio Plus. Sedno sprawy.